Świat, który nas otacza, ulega ciągłym zmianom. Nasze warunki życia, potrzeby, chęci rozwoju i wdrażania innowacji to nieustanna chęć do doskonalenia się. Każdego dnia Twoja praca buduje świat wokół nas. Masz realny wpływ na zmiany. Coraz więcej zależy od Ciebie. Przez to coraz więcej będziesz wymagać od nas. Dlatego odwiedzamy miejsca pracy i rozmawiamy bezpośrednio z użytkownikami naszego sprzętu, ucząc się i ulepszając nasze produkty. Po to, abyś mógł pracować efektywniej, ale przede wszystkim bezpieczniej. Stalco. Budujemy zaufanie.